Za tymi jeziorkami już nie tylko krokiem, ale daremnie nawet zapuszczać się okiem, bo tam już wszystko mglistym zakryte obłokiem, co się wiecznie ze trzęskiem oparzelisk wznosi. A za tą mgłą na koniec, jak wieść gminna głosi, ciągnie się bardzo piękna żyzna okolica, główna królestwa zwierząt i roślin stolica. W niej są złożone wszystkich drzew i ziół nasiona, z których się rozstają na świat ich plemiona. W niej, jak w arce Noego z wszelkich zwierząt rodu, jedna przynajmniej para chowa się dla płodu. W samym środku, jak słychać, mają swoje dwory dawny tur, żubr i niedźwiedź, puszcz imperatory. Około nich na drzewach gnieździ się bys- ryś bystry i żarłoczny rosomak, jak czujne ministry. Dalej zaś, jak podwładni szlachetni wasale, mieszkają dziki, wilki i łosie rogale. Nad głowami sokoły i orłowie dzicy, żyjący z pańskich stołów dworscy zausznicy. Te pary zwierząt główne i patriarchalne, ukryte w jądrzu puszczy, światu niewidzialne. Dzieci swe ślą dla osad za granice lasu, a sami we stolicy używają wczasu.